Rozgrywany obecnie mundial to impreza, której przyznanie Katarowi za błąd uznaje Sepp Blatter, czyli osoba w głównej mierze za to odpowiedzialna. Jeżeli osoba o tak wątpliwej, mówiąc delikatnie, moralności ma takie zdanie, no to nie ma żadnego powodu, żeby tę imprezę bronić, nie ma żadnego racjonalnego powodu, żeby cały czas o tym nie przypominać, że mundial w Katarze jest skąpany w krwi, że jest owocem potężnej korupcji i że wszystko wokół niego jest tak naprawdę obrzydliwe. Nie wolno mówić tylko i wyłącznie o sporcie w kontekście tej imprezy, takie mam poczucie i dlatego znowu swój film na ten temat zaczynam w ten sposób. Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak i już dzisiaj wracamy do kopanka. W związku z tym, że kopanko jeszcze nie było uskuteczniane od poprzednich moich tam pomeczówek, uznałem, że pogadamy sobie o czymś nieco innym, ale również czymś, co jest tak naprawdę bliskie boisku. Bo zmagania naszych spoconych ulubieńców okraszane są często przeróżnymi statystykami. I w zasadzie co turniej jest jakaś nowość i Katar nie jest tutaj wyjątkiem. Najbardziej rzuca się w oczy to, że na tym turnieju dostaliśmy nową, trzecią wartość, która opisuje nam to, kto ma więcej piłki, bo poza drużyną gości i drużyną gospodarzy, czy tam pierwszą, drugą, jak sobie wolicie, pojawiła się trzecia wartość, która to wszystko opisuje, wartość in contest. Opisuje ona nam momenty, w których na przykład piłkarze walczą ze sobą o piłkę w powietrzu, sytuacje, w których obrońca blokuje strzał, ale nie ma piłki pod kontrolą, momenty, w których bramkarz piłkę odbija. Krótko mówiąc, chodzi o momenty, w których nie można jednoznacznie powiedzieć, że ktoś kontroluje piłkę. To w moim odczuciu bardzo ciekawa komplikacja, która może nieco potrafi rozmyć to, która ekipa naprawdę dominuje w danym spotkaniu, ale jest to kolejne narzędzie do tego, żeby sobie, często bez oglądania meczu, móc wyobrazić, móc w cudzysłowie obiektywnie, cyferkami pokazać, jaka, jaki przebieg miało dane spotkanie. Już się nie mogę doczekać na wszelkie dyskusje dotyczące tego, co ten in contest oznacza tak naprawdę. Duszan, nie zapraszałem ciebie na nagrania. Wydaje mi się, że tak najbardziej ogólnie można z czystym sumieniem powiedzieć, że im większy in contest, tym większa jest atrakcyjność tego spotkania, tym więcej rzeczy ciekawych się w nim dzieje. No, przynajmniej w teorii. No i podoba mi się to, co tu dużo mówić. Fajnie, że mamy kolejną rzecz, o której można dyskutować. No i generalnie rzecz biorąc, o tych mistrzostwach można powiedzieć naprawdę bardzo wiele różnych rzeczy, ale na pewno nie można powiedzieć, że czas, jaki dziennikarze, czy w ogóle ogólnie ludzie poświęcają temu wydarzeniu sportowemu, jest usprawiedliwiony w kontekście tego, jakie treści są produkowane. Bo myślę, że nawet jeżeli jest to trochę ciekawe, to w pewien sposób owocem czegoś takiego jest ta tabelka. Ten w zasadzie wykres pokazuje, jak średnio na mecz w trakcie fazy grupowej długi dystans poszczególni piłkarze Przespacerowali. No i wychodzi na to, że tutaj liderem jest nie Leo Messi, który jest człopaczem zwany bardzo powszechnie nie od dziś, ale Robert Lewandowski. No i tak sobie myślę, że patrząc na ten wykres, mamy tutaj bardzo różnych piłkarzy. João Cancelo na przykład, który jest bocznym obrońcą w ofensywnie i efektownie grającej Portugalii. Nie ma tutaj żadnej prawidłowości. Nie jest tak, żeby byli tutaj sami środkowi napastnicy, nie jest tak, że są tylko piłkarze ekip dominujących posiadanie piłki, albo wręcz przeciwnie. Nic z tych rzeczy. Nie ma też tutaj jakiejś dominacji bramkarzy czy coś takiego. I tak sobie myślę, że to jest bardzo sucha statystyka, która mm, mało nam pokazuje tak naprawdę, no bo to jest średnia na podstawie trzech raptem spotkań. To nie jest mm, taka porcja danych, żeby móc jakieś naprawdę nie wiadomo jakie wnioski wyciągać. Wiecie, no końcówka meczu z Argentyną, no to tam wszyscy już spacerowali i to nie jest y, jakiś y, dowód na to, że jedna czy druga ekipa ma po prostu taki styl. Nie, okoliczności były takie, że Polacy się po prostu bronili, nie, chce, nie chcieli stracić trzeciej bramki, a Argentynie nie za bardzo na tej trzeciej bramce zależało, bo mieli już zapewniony awans z pierwszego miejsca, a też myśleli sobie, że fajnie by było, gdyby Meksyk jednak w tej grupie został i z niej nie wyszedł. No co nie zmienia faktu, że taka ciekawostka ma miejsce. No i jestem ciekaw, co wy sądzicie na temat tego, co wy sądzicie na temat tego całego In Contest. Zachęcam do wymieniania się opiniami na temat tego, jakie wam statystyki najbardziej zapadły w pamięć w tym, w trakcie tego turnieju. Może coś nowego, na co wcześniej nie zwracaliście uwagi, może coś starego, co po prostu tym razem dopiero was zainteresowało. Odcinek dzisiaj krótki, ale chciałbym koniecznie przed meczami coś opublikować. Zachęcam do pisania w komentarzach, co wy wszyscy sądzicie o wszystkim tym. No i dzięki za uwagę. Cześć!